Hello, baby. Hello, jak się masz? Fajna dyska?
Może być.
Słuchaj, mam swoją siłkę i jedno co ci powiem tak. sto czterdzieści na klatę biorę.
Przepraszam?
Biorę sto czterdzieści na klatę.
Imponujące.
Wiem. Co?
Gratuluję.
Pewnie chcesz ze mną pójść na drinka do baru. W barze mam złotą kartę. Paszport T V N-u.
I Polsatu. Polsatu też?
Paszport Polsatu ma byle dupek. Ja jestem Jaro. Mam paszport T V N-u.
Z tej strony, z tej strony, Marek.
Co masz? Baby? Jeżdżę golfem dwójką. Jak mi ko kolega pożyczy, to trójką też. Eee, generalnie tak. Znam jednego dealera, ale on nie zawsze może załatwić, ale jak coś, to znam, nie? Mało z tego. Z historii miałem trzy plus. W szkole średniej, w podstawówce miałem czwórę. Nie chodziłem do gimnazjum, bo jeszcze wtedy gimnazjum nie było.
Ale ty stary jesteś.
Tak. Jestem, jestem stary. Powiem tak. Kiedyś miałem włosy, ale e, co najgorsze, kiedyś mnie dziewczyna mówiła, żebym e, uprawiał z nią seks oralny i mi się tutaj wytarło strasznie. I, i tu też. Od ud. Strasznie szorstkie miała uda, ale no cóż.
Ogoliło się.
Kumasz.
Wszelka para.
Ale, ale robiłem to. A ty co? Jakich chłopaków lubisz? Nie da się poderwać? Mam, mam tu w lesie zaparkowanego mojego golfa. Kręcimy czy się pierdolimy? Słuchaj, lalka, mam tutaj golfa zaparkowanego. No, jako jedyny spadkobierca. Wyobraź sobie. Mam tak, pięć hektarów tutaj do obrobienia. A, a co najlepsze, a w Gdańsku W Gdańsku, słuchaj, tak. W Barbadosie byłem na pizzy ostatnio. I, i tym, i w kinie, i w, i w kinie na takim filmie. Jest i, i spoko generalnie.
Teraz nie kabiny stawimy.
O miłości. Z koleżanką. Potem poszliśmy do Vivy. A Vivy wiesz. A w Vivce, a w Vivce jak zwykle. Zajebiście. Dziewczyny są miłe, fajne, generalnie no. Zajebiste są. Powiem tak. Co jest najlepsze? Jak zgaszą światło, to widać tylko buciki i stringi. Nic więcej. Tak opalone dziewczyny są. Elegancko. Czasem jak się uśmiechną, to widać ząb. No. Nie chciałabyś ze mną zatańczyć, to. Ty. Powywijaj trochę. Wiesz. Poczuj luz. Nie, nie bądź taka. Nie. Powiem ci tak. Znam tutaj kolesia, który zna kolesia, który ma brata, ee, a on zna, kurwa, kolesia, który zna D J-a tutaj.